Selena Gomez kolejny raz wskakuje do pociągu nienawiści na stację Hailey Bieber. TMZ wypuściła fake newsa o tym, że Hailey Bieber oczerniła Selenę w swoim najnowszym wywiadzie dla WSJ. A Hailey tak naprawdę w tym wywiadzie powiedziała jedynie: wydaje mi się, że w tej branży jest miejsce dla wszystkich, nie mam potrzeby rywalizować z osobami, które mnie nie inspirują. To zawsze denerwuje mnie, kiedy ludzie próbują mnie porównywać do innych, ja nigdy się o to nie prosiłam. Kiedy ludzie stworzą sobie wizję na twój temat w swoich głowach, to po prostu tego nie zmienisz. Rozumiecie to? Ona nawet nie wymówiła imienia Seleny, wypowiedziała się jedynie w miły sposób o tym, że jest miejsce dla wszystkich i że każdy ma prawo robić coś swojego, a media forsowały narrację, że to przytyk w stronę Seleny, gdzie ona tak naprawdę miała na myśli marki skincare. Co ciekawe, inne media zaraz po TMZ również to podłapały bez sprawdzenia, czy to nie jest przypadkiem fake news. Selena szybko postanowiła podłapać temat, rozdmuchać go jeszcze bardziej, mimo że był to fake news i pokazać wszystkim, że ona znowu jest ofiarą wrednej Hailey, a ona tak naprawdę kocha wszystkich i wszystko. Napisała na swoim story: zostawcie tę dziewczynę w spokoju, ona może mówić co chce, to nie wpływa na moje życie. Chodzi tutaj o popularność, nie o inteligencję, bądźcie mili. Wszystkie marki mnie inspirują, jest miejsce dla każdego, mam nadzieję, że wszyscy możemy to zakończyć. Gdybyście jeszcze nie zrozumieli manipulacji, to ona może mówić co chce, tak naprawdę nie mówiła kompletnie nic. Chodzi tutaj o popularność, nie o inteligencję, bo ona chce się na mnie wybić. Wszystkie marki mnie inspirują, jestem lepsza od niej, bo ona powiedziała, że nie wszystkie ją inspirują. Bądźcie mili, ale nakręcę na nią hejt. Potem szybko postanowiła wypromować nową muzykę na dramie, chociaż tyle czasu siedziała cicho na ten temat. A kiedy TMZ i inne media postanowiły rzucić sprostowanie, że nakręcili fake newsa, ona sama też szybko usunęła story, ale to, co nakręciła, to jej. To, że Selena dalej próbuje ślizgać się na nazwisku Bieber nawet 2 tygodnie po własnym ślubie, w ogóle mnie nie dziwi, bo ona nigdy nie przestanie. A przypominam, że dopiero jej kuzynka prosiła, żeby jej w to nie mieszać. Chyba najpierw powinna zacząć od rozmowy z samą Seleną. Ale fakt, że media głównego nurtu powielają fake newsy i nakręcają hejt na Hailey, jest po prostu chory. Co o tym myślicie?